Ok, witam wszystkich. Piotr z tej strony. Analiza tygodniowa, 18 listopad 2012. Zaczynamy od euro-dolara. A myślę, że na tą chwilę sytuacja na euro-dolarze jeszcze nie jest, tak powiem, wyjaśniona do końca. Jak widzicie, rynek zatrzymał się na Bollinger Middle Band, robił retesting Bollinger Middle Band, dotknął Bollinger Middle Band, jest w okolicach 61,8 poziomu FIBO. O tym już kilkakrotnie mówiłem w analizach, więc ta sytuacja jeszcze nadal nie jest wyjaśniona i myślę, że no jedyny pozytywny aspekt ostatniego tygodnia to jest taki, że ten rynek zareagował na ten poziom i być może będzie chciał teraz pójść do góry. Tak? Także to jest jedyna rzecz, którą można w tej chwili powiedzieć. <clears throat> Na dziennym widzicie, tutaj Wam mówiłem o tym poziomie stoju, tej krótkiej pozycji zgodnej z trend following, ale też Wam powiedziałem w jednej z analiz, że ta pozycja nie uruchomiła się w sposób idealny. To znaczy, aby się uruchomiła w sposób idealny, potrzebnym dla mnie by było, aby tutaj był retesting tego poziomu 61,8 albo poziomu Bollinger Middle Band. Stąd ten rynek tak się teraz zachowuje. To jest jeden z powodów, dlaczego on się tak zachowuje. Tak, czyli trochę poszedł w dół, znowu uciekli, znowu grali w dół. To jest takie nie do końca pewne i jasne. Tak? I głównie oczywiście że na to też wpływa sytuacja na tygodniowym i na miesięcznym, tak? Gdzie też na miesięcznym mówiłem, że rynek spadł, ale spadł do tych poziomów tutaj. No i tutaj z kolei znowu to jest połowa tej świecy wrześniowej, więc w jakiś sposób ok, znowu zaczynają próbować grać długie, długie pozycje w tym momencie, tak? W tym miejscu. Więc być może dopiero koniec miesiąca pokaże sytuację, wyjaśni sytuację całkowicie i wtedy będziemy mieli jakiś bardziej klarowny obraz. Na chwilę obecną no, trzeba po prostu dostosować się do tego, co rynek będzie chciał robić w kolejnych godzinach, w kolejnych dniach, tak? Czy to zostanie zanegowane, jest to jakaś forma, jakaś szpulka, jakaś forma, nie jest może doji, bo doji powinno być, nie mieć tego body, ale no jest to jakaś taka szpulka, no dwa górne cienie, no świadczące o pewnej niepewności, niejasności, nie wiemy, czy mamy iść w górę, czy mamy pójść w dół. Czy na 4-godzinnym coś widzimy? Na 4-godzinny wyszedł MACD powyżej poziomu 0. Ze względu na sytuację na tygodniowy myślę, że ten rynek powinien wybronić się i pójść do góry. Tak. Zaznaczyłem sobie tutaj na 4-godzinnym taką linię oporu.
Będę patrzył, czy ta linia oporu zostanie przełamana. Może zdarzyć się też taka sytuacja, tak, gdyż tutaj jest dużo pozycji krótkich otwartych na tym dziennym i rynek może gdzieś dojść do tego poziomu w końcu 61,8 i dopiero wtedy mocno spaść, tak? Czyli wszyscy ci, którzy mają tutaj gdzieś stop lossy ustawione, jeżeli tutaj weszli, to mają tutaj stop lossy ustawione, czyli gdzieś w tym obszarze może nastąpić taka sytuacja, że rynek nie będzie miał większej siły do pójścia w górę i wtedy dopiero nastąpi ruch w dół, tak? Czyli ten retesting całego tego poziomu 61,8 w związku z tym trend following tutaj. Ale tego na tą chwilę nie jestem w stanie powiedzieć. Jeden z takich scenariuszy, tak po prostu w takiej sytuacji trzeba po prostu obserwować, co się będzie działo, tak? Jakie będą sygnały, co wam świece japońskie będą pokazywały, jak się będzie rynek zachowywał w tym obszarze tutaj, tak? I wtedy można po prostu powiedzieć, aha, okej, rzeczywiście teraz będzie ruch w dół. Pamiętajcie o tym, że mieliśmy tutaj ten butterfly pattern, tak, który się dobrze rozwinął, tak, więc i rynek jest poniżej poziomu 0 na MACD, więc ta tendencja do krótkich pozycji też jest na rynku cały czas, tak? Cały czas. Ok, to tyle. Dzięki, pozdrawiam.